Dzień dobry, dzisiaj goszczę u profesora Zająca, senatora Rzeczpospolitej Polskiej. Już.
Słowo musi mieć znaczenie. Nieprawda wkroczyła do polityki, komplikuje to życie strasznie. Poznałem język angielski dzięki babce i to była obok matematyki największa zdobycz cywilizacyjna moja własna. Nie rozumieli, że państwowa instytucja to stabilność przede wszystkim. I to, że ja latałem wcześniej i marzyło mi się, wiedziałem, jaka jest sytuacja w Dęblinie, to kiedyś się inaczej szkoliło. O na przykład było przejście przez chmurę, z której pada deszcz. No więc w tym roku jest 50 kilka osób przyjętych. To jest największa szkoła lotnicza w Polsce w tej chwili.
A te pozostałe to ile osób szkolą? To wie pan?
Dęblin i Rzeszów razem szkolą około 30 kilku osób. Bo one nie są tylko łopatą taką płaszczyzną zwyczajną. One w odpowiedni sposób się przeginają. Dlatego, że im dalej od środka obrotu, tym po jednym obrocie jest wykonany większy skok. Nie występuję przeciw jakiejkolwiek partii, bo uważam to za najbardziej nonsensowną rzecz. Jeżeli człowieku chcesz coś robić, to nie to, że będziesz walczył z innymi, bo w ten sposób to się kopie rowy. Musimy nie dać się podpuszczać warszawskim politykom, bo jak polityk nic nie potrafi, to robi wtedy na pewno jedno. Dzieli ludzi. Bez przemysłu będziemy tylko tymi, którzy będą drukować pieniądze.